Hej, dolej jeszcze tęgi łyk, chcę dziś opowiedzieć wam o tym sztormie, który złapał nas gdzieś na Erie Canal.
Chociaż wicher rwie nam żagle, wszak przeżyjemy to. Jeszcze kilka dni pokiwa nas i będziemy w Buffalo, hej, będziemy w Buffalo.
40 mil za Albany uderzył pierwszy szkwał. Jechaliśmy na złamanie karku, jak gdyby nas diabeł gnał.
Chociaż wicher rwie nam żagle, wszak przeżyjemy to. Jeszcze kilka dni pokiwa nas i będziemy w Buffalo, hej, będziemy w Buffalo.
Już dziewiątka wiała z istu, choć żagle poszły w dół. Nasz piekielny, ciężki, stary ship na mieliznę prosto pruł.
Chociaż wicher rwie nam żagle, wszak przeżyjemy to. Jeszcze kilka dni pokiwa nas i będziemy w Buffalo, hej, będziemy w Buffalo.
A stary nasz jak kołek stał, w ramiona schował łeb. W zimnej wodzie Erie Canal chciał pochować nas ten kiep.
Chociaż wicher rwie nam żagle, wszak przeżyjemy to. Jeszcze kilka dni pokiwa nas i będziemy w Buffalo, hej, będziemy w Buffalo.
Wtedy Cook wyskoczył z nory, gębę żarcia pełną miał, wyrwał z rąk starego koło i tłustą łapą w pysk mu dał.
Chociaż wicher rwie nam żagle, wszak przeżyjemy to. Jeszcze kilka dni pokiwa nas i będziemy w Buffalo, hej, będziemy w Buffalo.
Jakoś wszyscy uszli z życiem, Cook pływa, Bóg wie gdzie. Ja z cholernej łajby zwiałem, więc dziś możecie słuchać mnie.
Chociaż wicher rwie nam żagle, wszak przeżyjemy to. Jeszcze kilka dni pokiwa nas i będziemy w Buffalo, hej, będziemy w Buffalo.